Cześć, jestem Monika.
Cześć, jestem Aga.
Razem prowadzimy Studio ConfiDance,
które zaraz Wam przybliżymy.
Studio ConfiDance to miejsce, gdzie każdy może poczuć się pewnie i swobodnie, uczestnicząc w zajęciach pole dance i nie tylko.
Nasze kursantki rozwijają swoje umiejętności, odwagę i pewność siebie, czerpiąc radość z tego sportu.
Naszą misją jest promowanie wyzwolonej i pewnej siebie kobiety właśnie poprzez pole dance.
Chcemy walczyć ze stereotypami i uprzedzeniami, pokazać, że ta dyscyplina może pomóc w budowaniu atletycznej sylwetki i dobrego samopoczucia. Do zobaczenia w ConfiDance!
Do zobaczenia w ConfiDance!